Siemka widzowie, namalowałam, jak widać, dwa ośmiokąty. Teraz coś z nich zrobimy. Taką piękną, widzicie, tak? Pięknego liska, takiego można go nazwać. Takie nóżki. Tak. Tu sobie tak zrobimy. Tak, to są jego uszka. I sobie to malujemy. Jak widać, namalowaliśmy takiego liska, tak? A ja wam pokażę, jak go namalować. Namalować prosto kąciki, jeden duży, jeden mały. Tak. Nie wiem, jak mi jakoś jeden nie wyszedł, ale go łączymy prostą linią. Tu malujemy takie. Tak. Takie podłużne. Tak. I tu mamy taką mordeczkę, tu malujemy. Kolorujemy sobie. Tak. Tu domalowujemy i tu jeszcze jedne.